No dzień dobry. Witam na kanale Jacka Gołębie Essen. Coś nagram z podwórka, dawno nie nagrywałem. O, też po tych lotach przyszła taka pogoda, cały czas leje. Dzisiaj o słoneczko wyszło i wypuściłem. A tak to co? Tak to już straty. Widen młody na białym ogonie już jastrząb zrobił ucztę. Z czerwonego widyna mojego starego też se zrobił ucztę już. Budapesztkę mi rozerwał. I to takie. Przychodzą teraz takie słabe miesiące. Do tego też brałem ich, lotowałem. Wypuszczam i ten o, młoda czajeczka. Kupiłem sobie czajki, jak byłem w Polsce i mówię, chciałem zobaczyć, czy stare coś warte chowu, czy nie, ale warte, bo ładne czajeczki puszczają. Fajne. Tam stare są czarne, a te młode są takie jakby grochowate. Ale mi się wydaje, że ten gołąbek się spierzy, to on będzie czarny. O. Przyszły Budapeszty do dachu i zgoniłem dzisiaj. O, siadają akurat. Czaposzka. No, z tamtego lotu nie ma już i tego. Pasiaty nie dotarł. Dwie sztuki chyba zginęły. A reszta jest. A reszta jest. No a dzisiaj wieje jakoś. Muszę zrobić jakiś... Bo teraz gołębie się wypierzyły już. To można by było ich odrobaczyć, ale ja swoimi sposobami chcę je odrobaczyć. Raz odrobaczyłem jakimś tam lekiem kupnym. To tragedia. No oczywiście wezmę tam sobie z internetu jakieś tam rady. Mniej więcej wiem, co mam dobry zrobić. I im dam. Zobaczymy. No wszystko się jastrzębia boi, o, ledwo co usiadło i nic nie ma na dachu. No tak nikt tutaj tłukł. Coś niesamowitego. Ale to takie czasy, o. Teraz też gdzieś już jest, bo dzikusy już z drzew się zrywają. No. Bo mam tam drzewa, o, tam. I tam on siedzi, nie? Te dzikusy siedzą tam, tłucze. A jak nie, to sobie usiądzie na chałupie i czeka. Raz tutaj sobie na bojlerze siedział. I się patrzył, co ma zeżreć. <clears throat> No. I to tak, z podwóreczka. Czekam, żeby się zrobiły pogody, może takie 0, minus 2, minus 1, o słoneczko. To wtedy klateczka, gołębie się wypierzyły i można sobie powywozić teraz. No z tych pierwszych trzech lotów, no to mówię, dwóch gołębi brakuje. No i to, co jastrząb zabrał, no. Ten widynek na białym ogonie młody był taki ładny, czyściutki ogonek, wyrwałem mu raz ogon. Bez żadnego pióra, ładnie poszło. No została taka bida tam po nim, bo jedno było większe, drugie mniejsze. Ja nie mam sumienia usunąć. Niech se jest, to zobaczymy. No. No mówię, gołębie dopiero teraz mam. Jedną żałobniczkę mam, to ostatnie pióro idzie. Zrzuca dopiero. No muszę zobaczyć, bo coś co dziwnie idzie. O, właśnie wyskakuje. A tak to nic się nie dzieje. Na rynkach w Polsce widziałem, że gołębi od groma do wyboru, do koloru, bo filmiki oglądam. Tu już też ludziom ładnie gołębie odchodzą, już poginęły. No ale to taki miesiąc teraz. No i ta zmiana czasu, nie? Ja to mam tyle dobrze, że chodzę sobie na trzy zmiany, to mam na drugą zmianę, to sobie z rana sobie pójdę do nich, jak ładna pogoda i sobie ich poganiam. A tak to i tak się bawimy dalej. No bo dzisiaj wstrętna pogoda. I niech siedzą. Zgonione Budapeszty były, widyny. Polatały. I niech sobie siedzą, no. Pilnujemy, żeby nie przyleciał ten gagatek. No dobra, to na tyle by było. Pozdrawiam chłopaków z Polski. I już. Trzeba będzie kiedy przyjechać znowu. Ta Budapesztka też dopiero się wypierzyła. To bardzo dobry lotnik. Ale ona jedzie do mojego taty. Tacie obiecałem. Ona się zaparzyła, bo mi widynka zginęła. Ona z tym widynem jest. Ja jednak wolę sobie widyna dokupić. Widynkę na białym ogonie przywiozę i będę miał parę. No. No dobra, pozdrawiam i do usłyszenia.